Cześć, siema, siema, nie, z tej strony Pan Dinozaur, witam w czwartym odcinku z Mixeliady. Jej. Okej, więc ta. Jeśli nie idź ta. Będę mówił, co się stało w ostatnim odcinku. Więc w ostatnim odcinku mieliśmy wyścig. Mieliśmy dwuczęściowy, because why not? I tak. Jak nie oglądaliście, to radzę wam obejrzeć, lecz jak oglądaliście, to fajnie. Więc nie chcę spoilerować, ale teraz spoileruję. Więc teraz, jak nie oglądaliście trzeciego odcinka, to wam radzę oglądać właśnie teraz. Ale teraz. O Boże. Więc dobra. Więc odpadły dwa miksele, Krym i Torc. Tak, Torc. Bo byli najsłabsi, bo byli ostatni. Bo mieliśmy double elimination, because why not, why not? To jest jedyne double elimination w Mixeliadzie. I więc ta, zostało tylko 11 mikseli, jeśli umiem dobrze liczyć. Tak mi się wydaje, 11 mikseli, co nie? Chyba tak. Dobra, więc tak. Dzisiaj waszym zadaniem jest zabić tego cholernego George'a, bo on ostatnio mnie chciał zabić. Jeśli oglądaliście, to wiecie, o co mi chodzi. Więc tak, musicie go zabić. A on będzie się respawni, więc waszym zadaniem będzie też go zrage quitować. Więc tak, ostatni, który w ogóle nic mu nie zrobi, albo go nie zrobi, albo nie zrage quituje, to wynocha z tego programu. Więc tak, zaczynajmy. A więc tak, Busto, ponieważ jakimś cudem byłeś pierwszy na mecie, nie wiem jak, ale ty masz przewagę i po prostu obok niego się spawnisz. Ojej, ale jestem fajny. Uf. A reszta z was może już nawet zaczynać. No dobra, wszyscy, no chyba sobie robisz. Więc ta. Mam tu gdzie, że tu zostajesz. Ja po prostu najlepiej się od ciebie odsunę. Ała! Mining the diamonds! Mining the diamonds! Mining the diamonds! A ty skąd tu się wziąłeś? Siema, Eniu. Co ty tu robisz? Zabić się. A, myślisz, że nie zabiłeś? Czekaj, co to cholera jest? O! Wytychy! Skąd tu się tu wziąłeś? A cześć, Baconie. Uff! A nie, czekaj, to jest Roblox, nie widzę Robloxa. Dead. Bra, jak? Rogień jest bezpieczny i będzie miał przewagę na tym odcinku. Yes!
Wydałem kamery! Okej, to było. Czekaj. Ja znowu tutaj jestem. Dobra, zabiję cię! No, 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 no. Dobry był nawet. Bus to jest bezpieczny. To było dziwne. O, siema, Eniu, co tam chcesz? Nie zjesz mnie? Nie, pobiję cię. Jak to? Dead. Ale to było łatwe. A dlaczego on zniknął? WTH. Koniec jest bezpieczny. Ha, ale mam pomysł dobry. Ha, ha. Skończę jego całe życie. Nie mam, muszę to włączyć gówno. Okej, teraz poczekać. Ej, dlaczego tutaj jestem? Przecież tutaj mnie zjadł ten typak i powiedział, że jestem bekonem. Ej, masz rodzinę? Tak, mam nawet siostrę. O, okej. Twoja siostra jest bekonem. Czekaj, co? Czy twoja mama jest szynką? Co? A czy twój tata jest wołowiną? Co? Uuu, dead. A to było łatwe. I zapomniałam się nazywasz, jesteś bezpieczny. Ej, co? Ja mam imię, ty głupku! Zapomniałam się nazywasz. A, już pamiętam, Kamilo. No wreszcie zapamiętałeś, ty idioto. Masz więcej, masz pamiętać moje imię. Nie. Wariat! Dlaczego oni chcą mnie zabić? Muszę się schować. A co ty to robisz? Hej, ty chcesz coś zobaczyć fajnego? Tak, chcesz zobaczyć coś fajnego? A co? No nie, no na przykład Robloxa! Co? Dead! No serio, jakim cudem on tak łatwo ginie? A ja mam wiedzieć, on jest po prostu idiotą. Nurpnął jest bezpieczny! Nie wiem, dlaczego w sumie mnie kamerujesz, kamerzysto. Oh my god, jakie to jest długie! Dobra, idę zasnąć. Dobra, w powietrzu mnie nikt nie znajdzie. Siema, Eniu, co tam? O nie! Jakim cudem ty mnie znalazłeś tu? Normalnie umiem latać. No tak. No właśnie, znasz Primal Extricze? Nie. A, znasz Primal? Tak. Ja będę to robił tylem. Czekaj, co? Nie, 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 nie! Aaaa, uff. Znaczy, co do cholery, co to za głos? Aaaa, tak powinien być, idioto! I koniec bezpieczny. Czekaj, co? A, sorry, paladum. No, tak lepiej. Oh my god, to jest straszne. Oni chcą mnie zabić. Aha, ale ja naszego nie mam. Gdzie jest mój miecz? Gdzie jest mój diamentowy miecz? Hej, typie. Co? Mogę ci upiec? Gdzie? Co? Będziesz baconem dobrym.
Dead. Easy. I Fly jest bezpieczny. Oh yeah. O, wreszcie. No, chyba sobie ja robię. Hasło mam pisać? O, come on, bro. Dobra, po prostu piszę cokolwiek. Jestem kurna hakerem. Ale jestem pro. <laughs> Okej, już się schowam na pewno. Tutaj nie ma mowy, że coś mnie się złapie. Ui! Dead. Lol, co za... Co, oh my god. Ludzie, którzy mają słuchawki, mają na 100% pewnie już bolą uszy. XD. Skrót jest bezpieczny. Obo. Więc tak, zostały tylko trzy miejsca, że, to więc tak, zostały cztery miksele i tylko trzy będą jeszcze tylko bezpieczne. Został tylko Gobul, został, zapomniałem, jak się nazywał, został Jamsey i został Mixadel i ten kurna, jak się ten nazywał? Ktoś pamięta? Bugli, idioto. No tak, Bugli. A Master Noobek, musisz pamiętać imiona, ty idioto. No, dobra, sorry, dobra. Dobra, pamiętaj imiona. Dobra, będę pamiętał, spoko. A, okej, co? Kamieniu. Nie, nie tego! Ała, to bolało. Aha, został mi jedno serduszko, pół serduszka. Ha, co ja robię? Dead. Przestań się mylić słów, ty idioto. To się liczy? Jasne, to się liczy. Wiktor jest bezpieczny. Oh yeah. Oh yeah, to do... Okej, spełniłem się. Co to? O, dead. O, lol, XD. To było łatwe. Szkoda, że nie mogłem go od razu znaleźć. I go jest bezpieczny. Są tylko Bugli i Jamsey. Który z nich będzie bezpieczny? No ja nie wiem. Nie, ja się boję. Aaa! Aaa! Siemaniu. Aaa! Wyskoczyłam! O, prawie spadłem, ale tu przeszedłem. XD, ja umiem latać. Ui! Siemaniu. Ha, nic ci nie uratuje przed. Nie! Hej, hej, chodź tutaj do mnie. Okej. Co chcesz? Patrz na to. Czytaj to. <gasps> Rage quituje! Nara! LOL. I Jam jest bezpieczny! I w ogóle pada. Nie, tak blisko byłem! I tak w sumie nikogo nie obchodzi, bo ja nie w ogóle nie znoszę do tego show. Ale smutek. Bez wiesz, na co pora. Tak, wiem, dostanę nożem od maga. Po prostu mnie już tym uderz. Okidoki. Bra.
No nie było tak źle. Przynajmniej byłem w 11 miejscu. Cztery lepsze miksele, lol. Jakie słabiaki z nich były. I puf. Hej, nie jest tak źle, tutaj nic takiego nie ma, po prostu to jest straszny bałagan, więc wszystko jest dobrze. A znowu z miejsca spadło. Myślałam, że coś mi się stanie, no nie wiem, na przykład ciężarówka mnie przejedzie, lol. Okej, za wcześnie powiedziałem to. Kim ty w ogóle jeździsz? Kto jedzie tam ciężarówką? Nix, Nix. Nixel? WTH, kiedy Nixel umiem prowadzić pojazdy? No to było na tyle. A w ogóle ciekawi kto jest was, co się stało z innymi, w ogóle co się dzieje z nimi, co oni robią inne te miksel, które odpadły. Me, pewnie robią coś trudnego. Ej, no typie, wstawaj, przecież wiem, że ty żyjesz. Ja pierdzielę, co za idiota. Ej, jestem samotny tu. Oprócz tego idioty, który nie żyje, ponieważ jest mój zapach. Dlaczego musiałam wpaść do toalety? No, jak nie mam przyjaciół, więc tak. Oprócz Jumpsiego, to jest jedyny mój przyjaciel. Lol. No, o! Nix, Nix! Nixel. Czekaj, gdzie? Gdzie? Nix, Nix! A, Nixel, lol. O, ale zimno tu jest. Co tu ja jeszcze robię? O, tu jest zimno. E? Nix, Nix! Nixel? Co to tu w ogóle robi to? O, dlaczego to ja jeszcze siedzę? O, Nix, Nix. Ty też nie wiesz, co tu robisz? Nix, Nix. Czy wiesz? A co ty tu robisz? Nix, Nix. Czekaj, co? I to było na tyle dzisiejszego odcinka z Mixeliady. Odcinku czwartym. I jeszcze raz, zanim wy pójdziecie, to proszę was, żebyście zostawili lajka. Więc Master Noobek zobaczy, że podobał wam się odcinek. Zmotywuje go to bardziej i będzie on chciał więcej nagrywać. Czy nie będzie nagrywał tych innych głupot, czyli Brawl Stars. Oraz spoko, będzie nagrywał Robloxa, więc nie musicie się martwić. I by the way, Master Noobek chyba się w tym filmie najbardziej postarał, więc chyba bardzo, bardzo to mam nadzieję, że ten filmik się dobrze przyjmie. Więc tyle chciałam powiedzieć. I jeszcze raz dzięki za oglądanie.